Cześć, witajcie. Dzisiaj u mnie wyrzynarka sieciowa firmy Parkside, model PSTK 800 B2. W zestawie mamy instrukcję obsługi do wyrzynarki oraz kartę techniczną brzeszczotów do wyrzynarki. Dalej obrazkową instrukcję, jak należy ustawić laser, przejściówkę do odkurzacza, sam odciąg do odkurzacza montowany pod wyrzynarkę, przykładnicę razem z miarką. W zestawie mamy również brzeszczoty, 3 brzeszczoty do cięcia drewna oraz jeden do metalu. Osłonkę brzeszczotu montowaną do dolnej stopy. Czerwony przycisk do włączania podświetlenia oraz lasera. Wyrzynarka sprawia wrażenie dosyć dużej i ciężkiej. Tutaj widzimy, stopa ślizgowa jest wykonana z dosyć solidnego materiału, nie jest ona giętka, jest sztywna, na pewno nie będzie się wyginać tak jak w akumulatorowej wersji X20V Team, co na pewno pozytywnie wpłynie na jakość naszego cięcia, na precyzję. Dalej mamy trzystopniową regulację kąta cięcia wyrzynarką. Zmieniamy kąt za pomocą tej dźwigienki. Do wyboru mamy kąt 0 stopni, 22,5 stopnia oraz 45 stopni. Ustawiamy dowolnie wybrany kąt i z powrotem blokujemy tą dźwigienką. Z boku urządzenia mamy również przełącznik do wydmuchu trocin. Szybkie mocowanie brzeszczotu SDS. Brzeszczoty widać wykonane z dobrego materiału, nie są giętkie. Dalej mamy regulację posuwu ostrza. W pozycji 0 wyrzynarka tnie wolniej, ale za to możemy wyciąć coś bardziej dokładnie. Natomiast w pozycji numer 3 wyrzynarka tnie bardzo szybko, natomiast gorzej z dokładnością. Prowadnik, po którym porusza się ostrze, wydaje się być w porządku. Nie widzę tutaj żadnych zbędnych luzów. Regulacja obrotów jest umieszczona z tyłu. Taki typ wyrzynarek, aby móc nad nimi dobrze panować, należy trzymać oburącz. Przewód zasilający 4 metry wydaje się dosyć cienki i bardzo giętki.
Wyrzynarkę tą o takiej właśnie budowie podczas cięcia prowadziło mi się znacznie lepiej, lepiej kontrolowało mi się niecięcia niż jak miałbym to robić wyrzynarką o klasycznej budowie żelazka. Mimo to, że nie używam często wyrzynarki, udało mi się osiągnąć nawet przyzwoite cięcia. Plusy tej wyrzynarki to z pewnością solidna stopa, o której już wcześniej wspominałem, duży skok brzeszczota, 800 W, przyzwoity wydmuch trocin do przodu, regulacja obrotów, podświetlanie miejsca pracy, funkcja podcinania, no dzisiaj to już jest standard. Natomiast mega plus to jest cena i 3-letnia gwarancja. No, trudno aż mi uwierzyć, że ta wyrzynarka będzie się spisywała tak dobrze za taką cenę, no ale zobaczymy. Planuję ją jeszcze przetestować z jakimiś lepszymi brzeszczotami, to może w następnym filmie. A minusy to z pewnością słaby laser. Także na razie więcej nie mogę powiedzieć po tych krótkich testach. Jestem na razie pozytywnie zaskoczony, zadowolony. No, zobaczymy co dalej. Ja Wam dziękuję za poświęcony czas. Do następnego filmu. Hej!